Siema. E, tak, nie wiedziałem, że widzowie taki film w ogóle nagram, ale tak, jest to dwa tysiące dwudziesty piąty rok, nie ma daily. Nagrywam ten film przed daily, no bo chcę was poinformować, co się pojawi na tym daily. Jak widzicie, jesteśmy w grze, która się będzie pojawiała na daily, to nawet bardzo często, e, więc y, po prostu to jest jedna z gier, która się będzie pojawiała na daily.
Dobra.
Nie zdradzimy wam oczywiście, widzowie, wszystkiego, no bo to, to by było takie gówniane w sumie. No i, i, i co, widzowie? Mam nadzieję, że docenicie naszą pracę, bo na daily siedzimy głównie cały dzień i całą noc, prawda, Franiu?
No, jak ta piosenka cały dzień, całą noc.
Co?
Jak jest ta piosenka od Czajniczka. Cały dzień, całą noc. No, no.
Dobra, i, i ten... Co?
Ogólnie widzowie, ja mam kanał swój. Mam powiedzieć o tym planie?
Nie, ale jak, o jakim planie?
Ale wiesz jakim.
I R L? Plan?
Aha, aha.
Dobra, no to możesz, możesz coś tam powiedzieć, nie? Co nieco, możesz tam widzą.
No, to widzowie, na moim kanale pojawi się content Zirly.
Aha.
I to będzie fajny content.
I na moim też.
Tak, i na Kurona też.
Ale to dopiero po daily, więc...
No. Czyli jeszcze...
Więc dwa tysiące dwudziesty siódmy widzimy się, ludzie. <laughs>
Kurde, no to to za... Trochę obvious trochę.
Czekaj, ja próbuję im beda dojechać.
Ale komu?
No, czerwonym.
Ale oni nie mają beda.
No se, aha. Ja, bo czerwony... Ej, jeszcze morski jeden chyba został. Ta, no. On żyje.
No dobra widzowie, no i co no? To dla nas y, dużo będzie, jak...
A i te bedy mogę nagrywać. Na tym serwerze mogę nagrywać cały czas bedy.
Czemu?
Bo ten serwer jak jest fajny.
A nie mają już.
Czy oni do nas polecieli?
Gdzie ty jesteś, no? Ja ziomka biję.
Po, po bedzie, po bedzie, po, po bedzie, uważaj.
No wiem, oni... No i ja zginąłem.
Uciekaj.
Przez ciebie. Kurde.
On też zginął. A nie, jednak nie. Dobra, zginął. Dobra, poczekaj. Zaraz widzowie nagram.
Nie wiem, tylko byśmy...
Bo my, my tu jesteśmy chyba w tym odcinku, żeby pogadać, a nie, y, kurde, tutaj...
Tak, widzowie, no to o czym tu gadać więcej, no.
Y... Nie wiem, ale ten film nie może trwać dwóch minut, więc...
No.
Więc widzowie, w ogóle jest taki plan, żebyśmy... Aha, spadłem. Żebyśmy, widzowie, jest taki plan, żebyście i wy mogli brać udział w niektórych filmach, ale to już po daily. Ale po, po co ja o takich rzeczach w ogóle gadam? Yy, daily i daily. Same daily teraz wam będę mówić. Teraz przedstawiamy same daily, więc...
Ej,
Morski? Dobra, jestem. I tak, widzowie. Może, możliwe, jak Franiowi się będzie chciało, na daily zobaczycie dużo obby z Minecrafta i zobaczycie du i zobaczycie pewnie jakiś survival, ale nie wiem, czy Franiowi się będzie chciało.
no, obi mniej mi się chce ogólnie.
A survival?
Survivala też straciłem wenę, ale we trójkę można.
No.
A ja bym zrobił w ogóle taki serwer S M P, tak jak jest Anarchia S M P, nie?
No.
Y, I byśmy, byłby tam, byśmy był ja.
No i tymczasem, tymczasem... <laughs>
Panowie, robimy anarchię, ale bez anarchii. Bruch. Ale nie, ja bym chciał takie coś, że robimy s-, swój serwer i albo gramy z, y, ziomkami naszymi. Y, biały!
Uważaj. Wiem, widzę go.
Albo gramy z naszymi ziomkami, albo gramy z widzami na tym serwerze i są zdrady,
Rozpadł. Tak. Oj, no! No, z widzami można.
że są zdrady, że są, y, klany, że tam wiesz. Rozumiesz? Jak, tak jak były, y, serwery ten Anarchia S M P, jakiś Drop S M P, to ja bym takie coś zrobił.
No.
I, y, widzowie, myślę, że wy byście chcieli takie coś.
Ej, bo mnie, bo mnie biały zabija.
Y, oni beda nie mają. Bo jakbyś ich zabił, to...
Tak, ale on mnie zabije. No i mnie zabił, to my mamy po bedzie. On, on kurde na jakichś cheatkach gra.
Ja zginąłem.
Ja też.
Ale były też. No więc, y, widzowie, no co, co? Co tu jeszcze mówić?
No y, i tak, i będzie się też Robloxik jakiś pojawiał tam. Y, będzie...
Ja nie lubię Robloxa za bardzo.
Ale nagrałeś dużo filmów ze mną już z Robloxa.
No, ale wiesz, nie, coraz mniej lubię.
No ja w ogóle, widzowie, mi się nudzą te gry już takie dla dzieci, typu Minecraft i Roblox. Już sobie grę pogrywam tam w G T A, więc...
Znaczy ogólnie, y, mi się bardzo podobało, jak graliśmy w Fortnite'a.
To nie dlatego też, że to jest super gra, tylko po prostu dobrze mi się grało. Nawet jak przegrywaliśmy, no to była motywacja, by, była, mota, mo, była motywacja, by, y, by, by w to grać, by kurde nagrywać, a nie tak jak z tym Minecraftem, że y, y, Minecraft to kurde, y, tak, no możemy nagrać y, Bedwarsy, po czym y, Kuron mówi, że ten, że już mu się nie chce, a w Fortnite była taka motywacja, widzowie, właśnie,
No mi też, no, no, Fo- Fortnite mi się giga grało. No ja mógł grać w Fortnite'a cały dzień i całą noc, nie?
no ja też, tylko że no trochę szkoda, że ten...
No mi się popsuł, nie?
Ej, ja mam y, muta.
Nie miej teraz muta, bo na nas lecą.
No, sorry.
Spadłem, spadłem do Voida, na nas lecą.
Idę, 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 idę!
Leży jedno gówno, zabij drugie gówno. A ja nie żyję.
Nie zabiję, bo nie ogarnę.
Voidzik.
O, jestem żółty. Ja stąd spier... Ech.
Dobra, widzowie, kolejna gierka. To jest głównie taki odcinek specjalny przed daily też. Żeby... I to jest ostatni, widzowie, odcinek przed, de- przed daily, prawda?
On jest przed Daily?
Co?
No.
Ej, bo ja spadam cały czas do Voida i mnie zabija.
Ach, bo ten serwer jest dziwny. Ej, ale...
Dawaj lobby, bo ja jestem w lobby, dawaj lobby. No i widzowie tak, w ogóle chcia, chcia, chciałbym, żebyście wy też się angażowali w ogóle, pisali te komentarze, błagam, piszcie pod tym komentarze, bo ja będę czytać i będzie mi się chciało czytać, więc zachęcam was też do pisania komentarzy, lajkowania i subskrybujcie. Teraz nawet możecie, widzowie, wbić, nawet na jakiegokolwiek, kurde, do mnie i do Frania nawet możecie wbić, zasubskrybować ten kanał, proszę was, proszę was, bo rośniemy na daily, chcemy, chcemy wbić dziesięć koła subów do końca daily, do nas chyba właśnie lecą.
Mój y, link do kanału Kuron pod mnie pie, a jak nie, to mój kanał to Frano X D D.
Zobaczę, zobaczę. No, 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 yy, widzowie i nowy Discord, nowy Discord, ja już zbudowałem nowego Discorda w ogóle od zera, więc y, tam już y, wam raczej pod tym filmem podeślę linka do niego. Ym, nie będziecie musieli czekać do daily, żeby, żeby mieć jakiegoś linka do Discorda wejście. W ogóle mm, i ten, i, i chciałbym was też poinformować o tym, że... Y, żebyście subskrybowali ten przepiękny kanał.
Prawda, Franiu?
Tak.
A więc widzowie, subskrybuj, subskrybuj, widzę. No. Widzowie, i, yy, i, i, i chciałbym, żebyście subskrybowali.
Kurde. Ej, mut, mut.
Chciałbym, żebyście... Czemu móc? Sorry widzowie, że tak dmucham jakby w mikro. No niestety, dmucham. Na daily też y, chyba tam trzy filmy lub cztery nie wyszły mi zbytnio dobrze. I żałuję tego, no bo filmy się zapowiadały mega giga. Dobra, dawaj, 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 byczek. Kurde, zabił mnie. Ale widzowie, mam, mam, mam mega dobrą motywację w ogóle do nagrywania dla was tych filmów na YouTube'a. Yy, i, i, i planuję nade mną, że ten mój kanał yy, będzie rosnął w siłach yy, i w ogóle dojdziemy do tych dziesięciu tysięcy subów, co wątpię, ale może jest do zrobienia, ale wątpię w to, no bo to jest po prostu w rękach was, nie? W waszych rękach to jest i widzowie, wczoraj, yy, wczoraj i powiedziałem sobie, że daily musi być skończony i zakończę daily. Na pewno daily na moim kanale będzie miało koniec i to już wam mogę obiecać, że albo w sumie nie będę nic obiecywać, bo nie wiem, jak to jest i nie wiem, co wy możecie się dowiedzieć o tym. Nie obiecywać, że będzie to daily na pewno i najprawdopodobniej daily będzie. Aha, no mnie zabił. No. Aha. Dobra widzowie, w tym odcineczku to już było na tyle. Subskrybujcie mnie, zostawcie dużo łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał i co?
No.
Do następnego filmu, do daily. Siema.
Siema.